Witam was wszystkich na kanale P T Kros R G i dzisiaj wam pokażę i opowiem o swoim nowym skinie. Proszę bardzo. I oto mój skin. Polatamy sobie, pomówię wam, opowiem wam, czemu właśnie zmieniłem sobie skin i, o, i właśnie opowiem o tym skinie. Właśnie zrobiłem sobie nowy skin, bo tamten mi się znudził i był jakiś dziwny. Bardzo. I dlatego chciałem zrobić normalny skin, ładny. No i proszę, straciłem pół godziny swojego życia, ale to było warte tego skina. Ten skin jest bardzo ładny, ja tak myślę. A tak w ogóle to piszcie, czy podoba wam się mój skin. W komentarzu zaraz y, zalądujemy gdzieś. O, tu chcę zalądować. Dobra. Op. No proszę bardzo. I taki tutaj skin. Y, zaraz dajmy L trzy. No taki skin mam. Proszę bardzo. Y, F pięć i F pięć. Zaraz. Y, takie mam buty. I taką mam koszulę. I mam jeszcze opaskę na głowę. I mam no taką fryzurę zrobiłem. I taka ręka jest. No, piszcie w komentarzu, co myślicie właśnie o tym skinie. Ja myślę, że jest dosyć fajny. No. Byłbym lepszy zrobił, jakbym zainstalował jakąś aplikację, ale nie chciało mi się instalować nic na swój komputer. Nie wiadomo, może być, mogą być wirusy i tak dalej. A ja tego nie chcę, więc online se z tego zrobiłem skin. Fajna stronka internetowa akurat. I cóż, dziękuję wszystkim, do zobaczenia, pa pa.